Hej, witam wszystkich na moim kanale. Dziś chciałem Wam zaprezentować patch 8.11. Jest to oczywiście póki co wersja beta testa. Możecie sobie ją ściągnąć ze strony bota. Oczywiście wszystkich zapraszam do tego, gdyż jest okazja do praktycznie darmowego przetestowania sobie czołgów, których nie posiadacie jeszcze w garażu. A na pewno chcielibyście zobaczyć, czy warto w ogóle odblokowywać dane drzewko. Jeżeli chodzi o zmiany, które póki co rzuciły mi się w oczy, no to dotyczą one w głównej mierze niszczycieli 10 tieru. Zostały tam obniżone o 100 punktów maksymalne obrażenia oraz czasy przeładowań co niektórych niszczycieli zostały również zmienione. Jeżeli chodzi o inne zmiany, została dodana nowa bitwa, tak zwana Bitwa Narodów. Czyli jest to starcie czołgów danej nacji z inną, na przykład czołgi amerykańskie z, dajmy na to, czołgami niemieckimi. W tej bitwie nie występują na pewno czołgi chińskie oraz japońskie ze względu na ich małą ilość. Jeżeli chodzi o ustawienia graficzne, no mój komputer niestety nie pozwala na maksymalne detale. Próbowałem, ale niestety przy 9 FPS-ach no niestety nie da się zbytnio dobrze grać. Ja gram na ustawieniach, zaraz Wam pokażę. Jeżeli chodzi o ustawienia, wyglądają u mnie tak. Wszystko praktycznie na średnie, powyłączane parę rzeczy, które ogólnie przeszkadzają w grze. Niestety nie mam żadnych modów jeszcze wgranych, tak więc no póki co gra się ciężko. Ogólnie zakupiłem sobie niszczyciela tego 10 tieru. Jest to niesamowity magazynkowiec. Polecam działo oczywiście 128. To ta 150 miałem ją, ale nie opłaca się praktycznie w ogóle. Ta 128 robi niesamowitą robotę. Jeżeli chodzi o pociski standardowe, może tak, 276 penetracji. Wystarcza praktycznie na przebicie większości czołgów w grze. 352 penetracja na goldzie, no to to już mówi samo za siebie. No i oczywiście obrażenia 560. Zostały one obniżone, ale i tak wystarczą na zdjęcie większości czołgów 9 tieru, jeżeli nie wszystkich. Ok, może w takim razie zaprezentuję Wam go w walce. Zobaczycie jego walory oraz ewentualne zmiany graficzne, jeżeli przy moich ustawieniach jakiekolwiek dostrzeżecie. Jak widać, rzuciło nas samymi dziesiątkami. Oczywiście serwer testowy, tak więc nie dziwię, że każdy próbuje najwyższe tiery. Nikt tu się nie zajmuje niższymi. Każdy chce wypróbować, jak to wygląda. Ok, przełączę sobie od razu na złote pestki. Albo nie, zobaczymy, jak to na standardowych przewija. Są dwa S100, tak więc będzie okazja skonfrontować ich pancerz z moją penetracją.
Jeżeli chodzi o załogę, no niestety nie mam jej jeszcze wytrenowanej w 100%. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. T62 pisze mi, że mu pomógł. No, zobaczymy w ogóle, gdzie on pojedzie. Bardzo cenna rada, jeżeli już ściągniecie sobie tą wersję i nie będziecie mieli problem z wejściem na serwer, proponuję nie wchodzić na automatyczny, tylko zmienić na serwer numer 1 lub 2 i klikać do skutku. Ja na przykład teraz przed wejściem do gry musiałem zrobić to ponad 15 razy, ale udało się. Naprawdę warto próbować, warto cały czas klikać. Wyrzuci was raz, drugi, ale w końcu wejdziecie na ten serwer. Mnie na automatycznym nie chciało wejść ani razu, zmiana na serwer numer 1 pomogła. Ok, pojedziemy tutaj na tak zwany balkonik. Jest to miejsce dla medów, ale niszczycielem... Oj. Obiekt. Obiekt może namieszać tutaj krwi. Zobaczmy, czy mamy bicie na EVB. Było bicie, ale oczywiście no niestety nie mam modu, który mi tutaj daje większego zooma. Jest cokolwiek ciężko tutaj trafić. Dobrze, może nie skupiamy się tak bardzo mocno na nim. Jedźmy, poszukajmy innego celu. Dostał gąskę. Dostał gąskę. Dostał. Jeszcze raz dostał. No i niestety skończyły się pociski. Ale jak widzicie, z boku EVB jest bez problemu do przebicia. Co ciekawe w tym moim czołgu, w tym niszczycielu, jest to, że jeżeli chodzi o pancerz wieży, no jest tutaj bardzo nikły, a jednak zdarzają się na niej rykoszety i to bardzo często. Co na pewno mieliście nieraz już w prawdziwej walce. Tutaj pomożemy, spróbujemy pomóc chłopakom. Obiekt ich blokuje. Schowamy się póki co, a potem spróbujemy na niego wyjechać. Na szczęście jest to wersja testowa, tak więc nie tracimy żadnych statystyk, można bez obawy nawet mocno zraszować. Czego oczywiście nie polecam już w zwykłej grze. Prawie przeładowane. Ok. Gąska ściągnięta. Aj, aj, naprawił, ale dobrze. Spaziujemy go w delikatny sposób.
Próbuję uciec za tory na pewno. Samo się niestety udaje. Dobrze, może nie będziemy czekali, bo to jest bez sensu. Staranujemy ISA czwóreczkę, wykończymy obiekta.
One of our tracks is damaged. That one didn't go through. That one bounced.
O!
Enemy vehicle destroyed.
Jak zauważyliście, dwa rykoszety nieciekawe w tył wieży praktycznie ISA czwórki. Oj, aż normalnie mi się zrobiło gorąco, muszę wam powiedzieć. No, ale na szczęście udało się. Jak zauważyliście, podczas taranowania nie doznałem żadnego uszczerbku. Dzięki temu, że po prostu mam zainstalowany dodatkowy moduł, który obniża w czasie taranowania moje obrażenia. Jest on bardzo przydatny, również pomaga uniknąć splasha od artylerii, a przynajmniej 50%. No okej, 8 sekund do przeładowania. Myślę, że tutaj zdążymy wyjechać, podświetlić coś. S100. S100 już zginęło. No tutaj już wolną drogę. T57 stoi. Zjedzie na dół, czy będzie tutaj stał? Dobrze, dojedziemy go tutaj w takim razie.
Ready to fire. Penetration. Enemy is hit. Where'd they go?
Ależ zacięcia są w tej grze niesamowite. Ruszmy się, to może być ciężkie spotkanie z tym niszczycielem. Czy zjedziemy tu bezpiecznie? Udało się. Trzy pociski. Niestety nie wiem, ile on ma HP. No spróbujemy, może nam się uda go zdjąć. Pytanie, on czy my? Dwóch praktycznie zbliża się do naszej bazy, tak więc tutaj został tylko ten niszczyciel. Spróbujemy podjechać tutaj do krzaczka. Czy go podświetlimy?
No, niestety nie. Gdzie on może być, tak? Prawdopodobnie on teraz na nas czeka. Okej, spróbuję się przeładować. Mam nadzieję, że to nie będzie zły ruch z mojej strony. No coś to najwyżej zjedziemy tutaj na dół, będziemy starali się uciec. Czy nasi migają tam? Obiektem walczą. Zobaczymy. Jedyny mankament tego działa, no to niestety bardzo długi czas przeładowania, ale przy tych obrażeniach to no niestety jest to wymagane. Oj, zostaliśmy podświetleni. W jaki sposób? Przez kogo? Czyżby przez naszego niszczyciela? Zostałem schowany. Nie wiem, mnie tak podświetlić od tak. Nie trafił. Trafił. Nie trafił.
Penetration. Penetration. Enemy armor is damaged.
Oj. To był zły ruch. Mam minutę, żeby go dogonić. Niecałą już 30 sekund. Został sam, tak więc no zobaczymy. Albo on, albo ja. Nie boję się, najwyżej zginę.
We didn't even scratch them. Critical hit.
Jak zauważyliście, nie udało mi się go przebić.
We didn't penetrate
Oj, kolejny.
We've lost a track.
Niestety nie mam jak uciec. On mnie też niestety nie spenetrował. No, a może i niestety. No i czy go dobiję teraz? Czy go dobiję?
We fixed the track. Get going. We're dead for it.
No i niestety nie udało mi się. Ale na szczęście został wykończony. Ok, w tym filmiku to by było na tyle. Dziękuję za do zobaczenia następnych.